A.
Ja jest, o Jezu.
Tu jest lipa, bo się wszyscy blokują na tym midzie.
No, poblokowaliśmy się fest.
Co on kurwa zasięg?
O kurwa, nie trafiłem.
Dawaj, dawaj,
W kosie jest, po kosie, no.
Dawaj go.
On ma pół.
on jest po jednym prawym jest.
Dawaj go, Przemo.
Blokuj go, blokuj go. W wejściu.
Lećcie razem w niego.
Nie.
Nie ma takiej potrzeby.
Iglu, dwóch plecy.
No i super eko. Czemu pomóż?
No. Wiedziałem, że ty przyjdzie z pleców. Słyszę mida, słyszę.
Smokuję.
Ej, flashuję site, uwaga.
Kamery są.
O kurwa, przebiegł. Leży.
Paka żółty.
Co to było?
Plantuję, no scope.
Kurwa, 1B.
Puszuję ci Przemo plecy.
CT AWP.
CTW, no.
Smoke jest A.
Ja się chowam, patrz.
Temple wyszły. CT. CT wyszedł.
To jest.
Dwóch CT.
Nie, site jest.
Ja pierdolę. Defuję.
Aj.
Jo, jakbyś go nie zabił.
Nie wiem, stary, nie wiem.
Drzwi. Nice.
AWP schody.
Schody Przemo.
Kurwa! Mit.
Odpuszczam wodę.
Na midzie masz AWP, Remi.
Podchodzę.
Nie.
Podchodzę mida.
Nie biorę.
Kurwa, one more water.
Woda, wracaj do beta, bak.
Woda, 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 paka woda.
Wody ci mogą zeskakiwać z mida, uważaj. Bo dali smoka mid.
Przemo z daleka. Wszedł jeden. Brawo.
Ale nie, to musisz się do tego przychylić.
Leży ten jeden.
Pomóż, pomóż! Woda jest, woda, pomóż!
O i tak osy stoisz, nie?
Obity. Pomóż, żółty, na daleko.
Cicho, cicho. Ej, cicho! Jest main. Pomocy, pomocy, pomocy.
Odpuszczam mida na chwilę, idę, Mati, idę.
No już nie
Taki nie widać.
Side gdzieś.
dojechali we dwóch.
Dobra, idę.
Dwóch, dwóch B, dwóch B.
Brawo.
Flash, flash mid. Jest side,
Main.
Ej, wszedł!
side, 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 side.
Co on tu robi?
Paka B main. Mam pakę, chodźcie, skróćcie tego maina.
Wszedł. Wrócę.
Super beta.
Side, plecy, plecy.
Heaven.
Heaven!
Heaven jest, w smoku siedział.
Heaven, heaven, heaven.
I side.
Side i heaven.
Side i heaven.
Musisz, Przemek.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Puszczę shifta i zabijesz.
Kurwa, z tym flashem mnie śmieć.
O. No jeden miał 19.
No dobra, nie wiem, jak wy panowie ja fraga zrobiłem.
Puszcz, jak mówisz, patrząc na ich wygrane i nasze, no to nie ma wyboru.
Oczywiście. Chce mi pić, stary.
O.
Płaczę z mida.
Pięknie, pięknie Przemo.
W sajdzie, w sajdzie.
Nie, no nie zabiłem go.
Ja ci w tunelu zostaję.
Chłopakę.
Nie wiem. Dziura była w tym smoku?
Tete.
CT0 ma.
Ja. No, puść mnie tabak.
Super.
Sorry.
Mid jest, shorta podchodzi coś.
Ida. Ida.
Odpuszczam B.
Long jeden. Leży long.
Ja cofam.
Nice. Drugi long.
Ej, shorta jadą, shorta jadą.
Short dużo będzie.
Nie wiem. Chyba nie dostałem. W locie.
One more long.
Może być mid. Też masz, a ty też masz dobra. Jest coś long, long jest, long jest.
One more long, one more long.
Short chyba.
Jeden short, dwóch short, dwóch short.
Ja pierdolę.
Pięknie.
Dwóch na paczkach.
Ale dostał.
Nice, nice, nice.
Dawaj tam pomarańczowy. Damy.
O Boże, poczekaj na mnie.
Nice.
Dawaj, dawaj tam. Wjeżdżaj.
W rogu do prawej.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj, wiedziesz, że tu.
Samochód. Nie trafiłeś Polaka.
Trafiłem.
A jednak.
Kurwa, przeskanował.
CT.
Tak!
Long i CT.
Kurwa mać. Long is
Ale paka leży, jest git.
Long i Jest na środku.
Ona jest na shorta czy na środku side'u?
Nie.
To z tego sobie nabija.
Super.
fucking nice hit.
No ale to co, bez ryzyka nie ma zabawy, nie?
Oj, oj, oj.
Na razie dla mnie. Nie, tabak.
No tu ta jedna skrzynka może wszystko zmienić, ten tuszel tak naprawdę.
O.
No ale to na razie dobrze sypie ogólnie.
No na razie każdej z każdej zwraca.
Dobrze sypie takie gówno?
U.
No Przemo na plus. Ej, zwrotka już chyba będzie.
Oklepus.
Tuszol będzie pod bitwą po prostu.
Oj, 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 ile to?
Zwrotka już jest.
4,9.
U,
No i Wojtek wygrywa
No i
u, u.
pewnie.
tabaka to ma. No i ma to do końca.
Oj.
Ma to tabak.
Ma to do końca.
O.
Ale chujowa bitwa.
<clears throat> No nie zwróciło się za dużo.
Wojtek, all in!
Olin, olin.
Nie zwróciło się za
<laughs>
Patologia.
dużo.
Już easy wina raczej.
To on do bitwy, tak?
Tak jest.
Tak.
Ile to kasy idzie?
518.
O kurwa.
O, dawaj, dawaj. Jestem ciekaw.
Jestem.
Jak nic Flame to zbiera. Albo Przemo, Przemo, no.
O, proszę daj.
Oby nie tabaka, bo jemu już
Przemo jebany śmieć.
No ja z tabaką jeszcze żadnej bitwy nie wygrałem.
wystarczy. Jemu już wystarczy.
O!
Stówka. Nie, 62 tylko.
A jak z disco? Mega dobry drop.
Ale dobrze. No mega dobry. Ale takiego po
O.
O kurde.
stówkę kiedyś trafiałem.
Pół poczoko zwrotka.
Ja
Ej, ja coś czuję, że to będzie ładny przychód.
Złotówka, no.
Dlatego, uuu, dla ciebie.
Tabaka?
Czekaj, tu jeszcze tuszole mogą pod 1000 rzucać.
Nie.
Dla ciebie.
Flame bierze to. O, Flame to
Ua.
Kurwa tabak.
bierze.
Daję wam, daję wam.
6 dych. Czekaj, że jak tobie tuszole dadzą, to my w dupie jesteśmy.
Ej, to sami nasze trzy pod rząd, nie?
Złoty 60, ty. <laughs> Ale shit.
<laughs>
I teraz Przemo.
Wojtek takich skinów to nad ziemi nie podnosi.
<laughs> O.
Ja liczę na kosę jakąś.
No ja bym chciał jakieś rękawiczki albo kosę.
No dawaj kosę, kurwa.
Już chuj tam dla kogo, aby dało.
No ja z
Na razie zwrotki
Uuu, dzikiego.
tego tuszola trafiłem kosę.
nie ma.
Oj, oj, oj.
Dzikiego za stówę.
Ja z tuszola trafiłem za 1000 kosę.
<laughs>
A kurwa mać.
Oj, oj, oj.
Jest blisko ogólnie.
Ale gówno.
Nawet zwrotki nie ma chyba.
Nie no, zwrotka
Jezu,
Zwrotka jest.
raczej jest.
co jest? Nie wiem, czy
Chociaż
Co ty?
jest teraz.
nie wiem, czy jest.
Daj jakiś złoty strzał.
Nie wiem, czy jest.
No i wasze,
O jest.
I trzy dychy tylko.
wasze, wasze. Dzikiego.
Ale shit.
Nie, zwrotka.
Ile ci dziki zostało?
600.
Słuchajcie jeszcze.
Akaza jakiś
No co, chcesz za 600?
ze stówki.
Myślę.
To szybko, bo ja robię za 118 z tabaku, nie wiem, czy robić.
<clears throat> No to za resztę, no to rób i za resztę może.
O kurwa.
Dobra, dołączam.
Lećcie i gramy.
Kurwa, 25 zł mi zostało, miałem 720.
Dołączam,
Bo
Zaraz będziesz miał tysiaka.
no.
ja miałem też 700.
Oby któryś z nas miał teraz więcej.
Ole to by chyba dało.
Nie.
Nie dycha. A w sumie zwróciła się ta. A to w folii jakby wypadło.
Rzadkość, rzadkość.
Mi zwykła. No kurwa, to mu co daje te naklejki.
O, coś jest?
No ale to jest...
No za dychę skrzynka 31 to już dobry drop.
No teraz tobie coś chyba.
Tu chyba też, czy nie?
No nie.
Nie, no ty mnie wyruchałeś na tych naklejkach. Dobra, Fire Serpent.
No tu może być wszystko. Tu może być wszystko.
O, tutaj musi być kosa, musi być kosa.
O.
No jak stary kosa w kałakach?
Tu nie ma kosy, są kałachy tylko.
Nie ma? Jak, same kałachy?
Tak.
No.
No a co?
O, 53.
O.
Uuu, ładnie.
Ale dalej Przemo prowadzi.
Nie wiem, stary. Teraz dalej twoje.
Oj, to jest drogi chyba. 24, teraz moje.
Dalej twoje. No to ostatnie mogę albo zabrać, albo dać.
Aj.
Tu chyba też
Elite Build. Ej, w
Zależy od
spoko.
sumie
stanu.
Nie, dobra.
na razie te kałachy nie zawodzą aż tak. O kurwa, co ci dało?
Ale tak cienko dają.
Co?
Jo!
Kurwa.
Aha, aha.
Ile?
Aha.
Nie, no chyba sobie jaja robisz.
To no dobrze. Pakosa.
Co chłopu dało?
<laughs>
Co?
No nie.
Za
Ale shit.
Jet set.
1500 zł?
No.
On jest brzydki jak barszcz, ten kałach.
No.
Ja pierdolę.
No jest brzydki, ale jest rzadki mocno.
O kurwa! Ile to było procent, stary?
Mało, zero coś.
Nie!
Mówiłem, że kałachy mogę sypnąć.
Ale dym! Siwy
A ta
Ale dzikie.
dym!
skrzynka was rucha jak
Siwy, wyjebany to, stary.
Ej, ale za to co ten. To ja sobie wykręciłem, dasz mi coś.
Ile? Dam ci, no. Jo, pierdolę.
Ale akcja.
1700 z 400?
Ten kałach dobrze zrobił, co?
No i Glock.
No ty...
Nie no, ile zrobiłeś w tej bitwie?
Nie powiem.
No coś tak, i tak sobie sprawdzę. Pamiętasz czy nie?
To 19.
No to będziesz miał za tyle skina.
Nie, nie, nie.
<clears throat>
Jest zasada, że przegrany nic nie ma.
Nie no, daj mu Przemek, niech ma.
Plecy ktoś patrzy?
Nie.
Biegniemy Przemo? Ej, nie jest i CT Niebieska.
Main i CT. Main i...
Leży.
Jeszcze niebieska chyba.
Plecy leży.
Spalony, spalony.
Drzwi dojeżdża.
Brawo.
Oj, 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 oj.
Idź B, no. Plecy. Myślałem, że to niemiecki głupi.
Lobby puszuję.
Lobby.
W garażu jeden.
Dojechał rampę jeden. Ilu?
Ruszać, outside ruszył.
W garażu.
Ilu?
<laughs> Liczyłem, dużo.
No myślałem, że wszyscy na przykład może.
Dawać do A.
Jeden garaż AWP w skała.
Dawaj, wybiegaj, wylaz.
Maina uważajcie i plecy.
Brawo, Przemek. Jeszcze, jeszcze jeden.
Plantuję na heaven, plantuję na heaven.
Heaven.
Jest heaven.
Ej, heaven!
Jeszcze heaven jest.
Heaven i main.
No bity jest.
Z trzech stron macie rywali.
Brawo. Idziesz po Ace'a.
Prawo.
Górnik. Wychodzi. Heaven las był.
Zero ma.
No i masz tego Ace'a. Tylko na spokojnie podpalaj się.
Aha.
Ja
Super.
Nie wierzę.
pierdolę, heaven! O Boże, aż mi serce szybciej bije.
Brawo, Przemek.
Ale sam go widziałeś na chyba, nie?
No ja wiem, <laughs> ale jebanek szybki.
Mhm. No.
A.
Na screamie obity.
Nie widziałem go, wiesz?
No on ma zero tam jak coś.
Ja też.
Aha, main.
No to się długo przyładowywuje. Dwóch pod mainem. Dwóch w mainie już.
Kurwa mać, mogłem więcej zrobić.
Jednego killa masz.
Chyba.
Nie.
Smoke do garażu. Jak na razie. Rotuję,
Jeszcze tam, do lewej, do lewej.
Nie, timing zrobi.
odpuszczam outside. Odpuszczam outside.
Mam pakę na
O,
mainie drzwi.
Plantuję. Planting B.
A,
Brawo.
kurwa, jeszcze kasę im daliśmy.
dobra. 6 HP chyba zostało.
Ajajajajajaj.